osiemnastego września przedstawiciele kraśnickiego biznesu uczestniczyli w konsultacjach zorganizowanych przez starostę kraśnickiego Andrzeja Maja. Chodzi o kierunki wsparcia rozwoju przedsiębiorczości w ramach nowego regionalnego programu operacyjnego oraz o założenia Regionalnej Strategii Innowacji Województwa Lubelskiego do dwa tysiące dwudziestego roku.
Na spotkaniu licznie pojawili się przedsiębiorcy z regionu powiatu kraśnickiego, którzy są głęboko zainteresowani rozwojem swoich przedsiębiorstw, a tym samym rozwojem naszego regionu.
Gorąco witam Was, drodzy przedsiębiorcy. No myślę, że jesteście tutaj elitą przedsiębiorczości zarówno powiatu kraśnickiego, jak i miasta Kraśnik. No i bardzo mnie cieszy wasza frekwencja. To rzeczywiście świadczy, że tutaj Państwo bardzo poważnie traktujecie swoje przedsięwzięcia, swoje biznesy, ale jednocześnie upatrujecie szansy rozwoju w najbliższych latach, być może także we wsparciu środków zewnętrznych.
Jednym z organizatorów spotkania był Andrzej Maj, starosta kraśnicki. Jak sam mówił, obejmując urząd, obiecywał aktywizację współpracy naszego samorządu z lokalnymi przedsiębiorcami. To spotkanie jest pierwszym krokiem w tym kierunku.
Będę chciał, żeby powstała specjalna komisja, która będzie dla przedsiębiorców pracować, która będzie rozwiązywała i diagnozowała te problemy gospodarcze. Będę chciał, żeby w starostwie była osoba, która będzie odpowiadać personalnie za pomoc przedsiębiorcom. Dzisiaj rozpoczynamy pewien cykl. trzeciego października spotkamy się na konsultacjach w gminie urzędu. Będzie marszałek Hetman, który też bardzo mocno wspiera przedsiębiorczość. Chcemy zrobić takie forum duże gospodarcze w Kraśniku, obejmujące nie tylko nas, nasz powiat, ale i sąsiednie powiaty, żeby też wzmocnić pozycję naszego miasta i naszego powiatu w tym, co robimy, bo sami widzicie, że trochę te samorządy obok nas zaczynały, zaczęły, zaczęły nam odjeżdżać i to widać po, po wykorzystywaniu środków unijnych, gdzie, co mnie zaniepokoiło, jak zobaczyłem, że kraśniccy im przedsiębiorcy wzięli dwa procent wszystkich środków z województwa lubelskiego, także jesteśmy naprawdę z boku i powiatu janowskiego, i powiatu opolskiego, dlatego uważam, że bez takich działań, bez takiego ogromadzania was, pomocy wam, szkoleń, nie da się po prostu nic zrobić.
Współorganizatorem spotkania z przedsiębiorcami była Kraśnicka Izba Gospodarcza.
I również wszystkich przedsiębiorców, kolegów przedsiębiorców. Szanowni Państwo, piętnaście lat temu powstała Kraśnicka Izba Gospodarcza. Samorząd y, miasta Kraśnika po, po przeprowadzeniu przetargu na lokale handlowe uzyskał bardzo wysokie ceny i w krótkim okresie czasu chciał podnieść stawki. Powstała obawa handlowców, że ten proceder może pójść w sposób niekontrolowany. I to zjednoczyło Handlowców do stworzenia Kraśnickiej Izby Gospodarczej. Zaowocowało to tym, że pewna grupa przedsiębiorców wykupiła lokale handlowe, pewna uzyskała zniżki na czynsze.
Informacje na temat wsparcia rozwoju przedsiębiorczości w ramach nowego regionalnego programu operacyjnego oraz o założenia regionalnej strategii innowacji województwa lubelskiego do dwa tysiące dwudziestego roku przedstawił Piotr Janczarek.
Różnych branż w kontekście różnych obszarów. Kilkanaście lat temu, o tym wspominał pan prezes, wystarczyła tak zwana tania siła robocza, brzydko mówiąc. Wystarczył dostęp do pewnych prostych surowców i, i podstawowa infrastruktura. I to nie wystarczy, żeby sięgnąć za rok po środki zewnętrzne. Potrzebne są inne, troszeczkę inne czynniki. Ja je określiłem jako jakościowe. Bardzo ważne będzie otoczenie wspierania biznesu. Silne otoczenie biznesu będzie niezbędne państwu za kilka miesięcy tak naprawdę. Sprawna administracja. Sprawna administracja na szczeblu i powiatowym, i, i miejskim. Ważne jest także umiejętne określanie celów rozwojowych. Województwo lubelskie ma już aktualną strategię rozwoju.
Organizatorami spotkania było Starostwo Powiatowe w Kraśniku, Kraśnicka Izba Gospodarcza oraz Urząd Marszałkowski Województwa Lubelskiego.